3, 2, 1. Siemano, siemano, widzę, witam was w kolejnym odcinku na stronce g4skins. Na wstępie pamiętajcie, żeby używać kodu promocyjnego korcze, który daje wam plus 10% do doładowania i skrzynkę Milspec dla nowych użytkowników. Wystarczy, że zejdziecie sobie w link w opisie tam, wystarczy, że sobie klikniecie i już wam się automatycznie doda. I także nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę i komentarz, wtedy wygrywacie tego skina, który wyświetla się teraz na ekranie, a my musimy sobie wybrać wygranego z ostatniego odcinka. A będzie to Zgredu S. Zgredu S mocny banger. Trzeba zobaczyć tylko sobie tutaj jego mocny banger. Dobra, napisał, także on wygrywał, wtedy było hasełko. Także drodzy widzowie, nie zapomnijcie zostawić suba, łapki, komentarza, wtedy bierzecie udział w giveawayu, a my przechodzimy do odcinka. Dobra widzowie, jesteśmy już na stronce. I co dzisiaj? Będziemy sfokusować się tylko na proficie. Tylko profit, jak najmniej straty, jak największy profit, więc taki dzisiaj dzień czuję, w sumie dawno tak nie miałem, że skupiałem się na tym, żeby jak największy profit zrobić, jednak zazwyczaj to albo przychodziło samo, albo ja na przykład rozgadywałem się na jakieś różne tematy i nie skupiałem się na tych bitewkach. Także dzisiaj full focus, staramy się przez te wszystkie odcinki, które na razie były, tą całą swoją wiedzę G4 Skinsową tutaj wrzucić w te bitwy i próbować tutaj, no kurde, tutaj musi pod Pewor coś trafić z umpa, żeby był remis. No ale niestety nie trafia i on wygrywa. Całą swoją wiedzę G4 Skinsową musimy tutaj teraz tak popchnąć do tego, żeby tutaj właśnie starać się machnąć jakiś profit, ale właśnie tak, żeby nie wchodzić od razu całym all-inem w te bitwy, tylko tak stopniowo właśnie starać się bitwa po bitwie spróbować tutaj wygrać. No ja już widzę, że to tutaj tak nie wygląda zbyt kolorowo. No już widzę, że tego nie wygramy. Także bardzo śmiesznie, ale w sumie mogę jeszcze raz spróbować taką, no, jeszcze raz taką bitwę i w sumie dobry tutaj był profit, 14. Spróbujemy jeszcze raz. Wiecie, no już tak standardowo dwie dyszki przepalone. Ja cały czas, że tak powiem, czuję, jakbym miał kamień w buzi. Bo tak jest cały czas dziwne uczucie, nie wiem, jakbym miał coś przy dziąśle. Okej, dobra, tutaj nawet spoko zarzuciło z tego Once Upona i dobrze, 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 dobrze. No i tylko Goldson niech nas nie zawiedzie i będzie... Chyba wygrywamy. Jocie, jak fyca, ale dobra pulka. 30 zł z 6. Wiedziałem, żeby zrobić jeszcze raz taką samą bitewkę. Dobra, teraz możemy coś innego przyszpącić, więc zrobimy sobie może w ten sposób i dorzucimy i dam to teraz dwóch na pointeraszu. Klasyczna bitewka, afera pieskowa.
<clears throat> No i dobra, no i próbujemy coś tutaj. Dobrze, pierwszy dla nas za dziewiątkę. Ten auk chyba w jakiejś skrzynce jest za 19 w ogóle. Oj, gwiazdeczka dla Botanexa. No tutaj robi się już ciekawie, ciekawie się robi. Ale tylko za dyszkę dla niego. Ale jest 1-1 w skrzyneczkach. Dobrze, jakbyśmy tą wygrali, ale przegrywamy. No chyba musi Ridiculous skrzyneczka. No nie zawieź nas, nie zawieź nas. No i nas zawiodła niestety. Niestety nas zawiozła. <laughs> Zawiodła, zawiozła, zawiodła. No i jeszcze my dorzucamy za 25. Chyba tutaj standard by wszedł. Tak mi się wydaje. No niestety nie oddało. I musimy się tutaj skupić, no bo ten budżet, no fajna, fajna pulka była znowu w tej bitwie poprzedniej. Bot Next, bot Bandura do nas dołączają. No tutaj cały czas muszę być skupiony, żeby się nie rozkojarzać, ale super ta skrzynka Goldson. Nie, no pewnie, oczywiście, że tak. Okej, okej, dobra. <clears throat> Nam dało tego gorszego. Okej. Dobra, ale teraz bot Bandura musi coś trafić, bo on tutaj i trafia za pintkę. No dobra, to my tutaj tak na remisie jesteśmy z tym Bandurą. Dobrze, i Bandura nas wyprzedza. Tak, zgadza się. Fajnie, 27 z bitwy za dyszkę. W ten sposób. W ten sposób to wyczuwam. Mam taką czutkę, że ta Goldson teraz mi odda. Tak mi się coś wydaje, bot Ginold, bot Shelly. I zobaczymy, zobaczymy, czy coś tutaj się uda, że tak powiem. Dobra, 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 dobra. No, pierwszy ten Once Upon fajnie oddał. Druga, no bywało lepiej, ale w sumie nie masz takiej tragedii. P2000, jakaś gwiazdeczka. Nie, ale tutaj dobra, dobra skrzynka. Skrzynia Bobby, no tutaj coś liczę, liczę. No dobra, okej. No i Goldson dla nas. Goldson dla nas i jest klasa. O Boże, za szóstkę mu aż dało. No niestety, ale dobra też bitwa była. Znowu taka tańsza bitewka. Dzisiaj tak na spokojnie bardzo się staramy. Chociaż mogłem tutaj na standarda wjechać. Kurde, tak teraz do tego doszedłem, że mogłem na standarda wrzucić. No ale trudno, nic niestety nie poradzimy. Dobra. <clears throat> Pierwsza, pierwsza, pierwsza. No dla nas oczywiście 2,40, nie ma tragedii. Tak coś czułem właśnie, że może tutaj wyłonić się standard, że tak powiem. Okej, dobra, tutaj dobrze, całkiem dla nich. Fajnie, fajnie. Drugi Goldson. No dla nas tym razem, ale ten za 44 grosze. No i swiping dla nich coś daj. Okej, nie wiem. Okej, nasze. 4 złote do przodu. W taki oto sposób robimy sobie na trzech graczy, na point rushu i Zobaczmy, czy coś tutaj może nam odda. Komar do nas dołącza. No i Botszeli, ale ekipa się zebrała. <laughs> Okej. Dostajemy gwiazdkę z botem Shellim, więc fajnie, fajnie. PP Bizoni chyba dla nas. Dobrze, prowadzimy jedną, 2-0-1 jest. P2000. Okej, dobrze, dobrze. Dalej 2-0-1. No jakby jedna gwiazdka dla nas, znaczy jakby byśmy wygrali. Okej, 2-1-1. No i albo nic, albo dla mnie. Dobra, i mamy losowanko, tutaj bardzo fajna pulka jest. A nie, wygraliśmy. Wygraliśmy, przecież zapomniałem, że jak są trzy takie same, to nie ma losowania, tylko każdy dostaje. I robimy teraz na trzech, na terminalu taką bitewkę i zobaczymy, czy coś się tutaj uda. Idealnie 30 zł co do grosza. No i liczę, liczę, nie ukrywam, że liczę bardzo na tą skrzynkę. No ten Bobby poprzednim razem niestety dla nas nie oddał nic, bo poleciało jakieś gówno totalne, więc teraz liczę, że coś fajnego da. Okej, skrzynia Ridiculous nic nie dała, no w dzisiejszym odcinku nie chce oddać ta skrzynka, ale liczymy na nią. W drugim rozdaniu też nic nie dała. Okej, Max 7, on lubi zaskoczyć, ta skrzynka naprawdę lubi zaskoczyć. No i tutaj bardzo fajnie, 19 zł. USP, nic nie leci. No mam nadzieję, że dla nas coś poleci teraz mocnego. Dawaj Bobby. No i mamy remis z botem Peworem. Tutaj bardzo fajna pula, więc liczę na nią. I wygrywamy 61. Mamy 91 zł. Dobra. I dajemy to sobie na trzech graczy w trybie Underdog. I liczymy, że coś tutaj fajnego nam poleci. Mogłem tego Ridiculousa, w sumie mogłem w ogóle jakiś inny tryb dać, na przykład Crazy Terminal, ale dobra, już przeżyjemy, bo ten Ridiculous to tak szczerze nie oddał, więc taka może być tam czutka, że jakaś gwiazdka tam się może chować. Okej, 3 złote, magnezjum dla nas leci, więc niezbyt dobrze. Druga skrzyneczka, no, tak sobie, kolejny Goldson. Dobrze, dobrze, na razie tutaj oddaję, chociaż my mamy prawie 7 Ziko, już mamy prawie 9. No ten Nexik cały czas te flashbacki ładuje. No powiem tak, no nie wygląda zbyt ciekawie, szczerze. Same najlepsze skiny mi tutaj lecą. Naprawdę, z każdego Goldsona poleciał skin co najmniej za dwójkę. Ok, P2000 znowu dla nas, za ósemkę, no to to już jest nie do odbicia. No chyba, żeby tutaj dwie gwiazdki poleciały, jakieś skiny, nie wiadomo jakie. Oczywiście, tak coś czułem, że będzie standardzik tutaj. To robimy sobie na trzech graczy na trybie Underdog próbujemy. No i zobaczymy. Ostateczna, ostateczna bitewka, bo tutaj nam się rozciąga ten odcinek po prostu w nieskończoność. Tak też czasem się zdarza tak zwany syzyf z mojej strony. Cały czas po prostu będę, że oj, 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 tutaj bardzo ładnie oddało w pierwszej skrzyneczce.
No druga już taka, nie ma tragedii, no ale że taki syzyf, że ja ciągle wokół jednej kwoty się obracam. No proszę, jak tutaj daje ta bitwa. Dawaj dalej, dawaj dalej, ale nic dla nas, nic dla nas. No my tutaj raczej prowadzimy, tutaj z Ginoldem na razie mamy. Okej, jeszcze nam dokłada pintkę Bocik Pago, no Once Upon tutaj, no, nie wiem, co by się musiało stać, chyba gwiazdka musiała dla mnie polecieć, ale nie leci. Także wygrywamy tą bitwę i czy tutaj będzie przebita Setunia? Oczywiście, drodzy widzowie, że będzie przebita Setunia, więc ostatniej bitwie się udało. Naprawdę bardzo fajny odcinek dzisiaj wyszedł. Tak jak mówiłem, full skupka, full power, wszystko dało. Także, drodzy widzowie, dodatkowy skinek dla Was będzie rozlosowany z tego odcinka. Info oczywiście będzie w następnym, to będzie taki skinek niespodzianka. Także drodzy widzowie, na sam koniec nie zapomnijcie używać kodu korcze, nie zapomnijcie zostawić łapki, suba i komentarza, wtedy bierzecie udział w losowaniu. I co, widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!